Kiedy w 2019 roku zadebiutowałem na scenie, na zawodach, były to Mistrzostwa Polski Juniorów w Gorzowie Wielkopolskim bodajże 26 października 2019 roku. Byłem wręcz przekonany, że za rok wrócę na te zawody w poprawionej wersji. No tak się nie stało, ponieważ nie czułem się wystarczająco gotowy. Potem była też przyszła pandemia, zamykane siłownie. Oczywiście cały czas były treningi, ale troszkę przesadzony okres masowy. Potem plany były na 21 rok, na 22, na 23. Cały czas to się powtarzało, cały czas czułem, że to jeszcze nie jest to i w końcu w 24 roku już wyraźnie wiedziałem, że to jest ten właściwy moment i wtedy już praktycznie w marcu już się kontaktowałem z AJ-em, żeby rozpocząć na jesień pracę właśnie pod kątem sezonu jesiennego 25 roku i wtedy już wiedziałem, że teraz będzie faktycznie czas, kiedy jestem w stanie się świetnie przygotować, że wszystkie warunki, że tak powiem, życiowe, związane z pracą, codziennym życiem, studiami, wszystko jestem w stanie podporządkować właśnie pod te przygotowania i tak też się stało, także 17 marca rozpoczął się sam prep. Na pierwszy start był 12 października, były to zawody w Markach, także też relacje z tych zawodów, filmy się już na kanale pojawiły jakiś czas temu i tam występowałem aż w 5 kategoriach i tutaj uważam, że dało mi to naprawdę niewiarygodnie dużo doświadczenia. Nie powtórzyłbym tego, to znaczy jeśli bym się cofnął w czasie, dalej zrobiłbym te 5 kategorii, ale startując w przyszłości jednak mimo wszystko nie wychodziłbym aż w tylu kategoriach, ponieważ zwłaszcza jeśli występowały one jedna po drugiej, to trzymanie póz tak długo było już nieco zbyt wymagające na mój obecny poziom pozowania. Owszem, można się do tego przystosować i na tym też pracuję, żeby w tych pozach utrzymywać się jeszcze dłużej, natomiast mimo wszystko pod kątem ogólnego zmęczenia i przygotowania to jednak 5 kategorii to było dość dużo. Z formy w pierwszym starcie byłem zadowolony, chociaż uważam mimo wszystko, że jeszcze można było z niej więcej wyciągnąć, ale też jakby nie patrzeć, był to pierwszy wspólny start z AJ-em, pierwszy niejako taki prawdziwy start jako powiedzmy już zawodnik, który realizował cały proces przygotowań w porównaniu do MPJ-ów, gdzie miałem 17 lat, chodziłem normalnie jeszcze na lekcje do liceum, trenowało się wieczorem, potem cały dzień poza domem było i tak dalej, no więc to nieco inaczej wyglądało niż te przygotowania, ale mimo wszystko uważam, że forma była dobrze dopracowana i takie bezpieczne podejście takiego liniowego ładowania akurat mogło zadziałać na korzyść, ponieważ mogliśmy wyciągnąć więcej informacji tego, jak organizm działa i właśnie wyciągnąć wnioski pod kątem kolejnego startu. Potem nastąpił taki okres międzystartowy, czterotygodniowy. Uważam, że to było taki odpowiedni okres czasu, ponieważ po 2 tygodniach byłoby to dość szybko. 6 tygodni no to już by było trochę za długo, a 4 tygodnie jest akurat tak idealnie, żeby jeszcze tą formę doszlifować i przez te 4 tygodnie też udało się około jeszcze kilogram na wadze stracić. Forma była wyraźnie ostrzejsza i do Francji Jak wylatywałem 3 listopada, to ta forma była już lepsza niż wtedy też zaprezentowana właśnie na scenie w Markach. Także drugi start, lepsza forma, lepsza prezentacja. Byłem przygotowany na dużo dłuższe trzymanie póz. Tam akurat we Francji w tych pozach trzymali nas krótko, także też to było niejako <laughs> zaskoczenie, ale to akurat dobrze w tą stronę, niż gdybym przygotował się na trzymanie krótkie, a trzymali dłużej. Także wyniki jakby obu imprez to łącznie na przestrzeni tych dwóch startów i 7 kategorii po kolei jakby od najgorszego miejsca do najlepszego, no to uzyskałem piąte, dwa razy czwarte miejsce, raz trzecie i raz drugie miejsce. Zabrakło tego jednego najważniejszego pierwszego. Także jeśli chodzi o odczucia, myślę, na pewno jest pewnego rodzaju niedosyt, ale z drugiej strony akurat podchodzę do tego w ten sposób, że uważam, że żeby to zwycięstwo jak najbardziej docenić, które przyjdzie i wiem, że przyjdzie, niezależnie od tego, czy to będzie za 2 lata, czy to będzie za 4 lata, czy za 6, to nie odpuszczę, póki ten złoty medal się nie pojawi, to tym bardziej będzie to lepiej smakować. I właśnie start z chłopakami, którzy byli w lepszej formie, którzy lepiej się prezentowali, lepiej pozowali, czy na przykład mieli bardziej rozbudowane nogi, barki, ramiona, cokolwiek, byli pod jakimkolwiek względem lepsi, jeszcze bardziej napędził mnie dodatkowej pracy i praktycznie ciężko powiedzieć, że był jakiś taki czas dokładnej analizy, o co poszło nie tak, co można zrobić, tylko od razu już jakby automatycznie przeszedłem w tryb dobra, takie są wyniki, tak wygląda moja sylwetka. Zakładając, że chcę wystartować za 2 lata, co mogę zrobić, żeby maksymalnie ten czas jak najlepiej po prostu spędzić i osiągnąć jak najlepszy progres. Także tutaj od razu skupiłem się na planowaniu właśnie samego okresu masowego, jak do tego podejść pod kątem treningu. Nie miałem akurat tutaj kontaktu z sędziami pod kątem feedbacku, natomiast uważam, to może nieco dziwnie zabrzmieć, ale na moim poziomie, czyli poziomie po prostu amatora naturalnej kulturystyki, który tam ocierał się o zwycięstwo, uważam, że specjalistyczny feedback nie jest jeszcze niepotrzebny na tym poziomie. W przyszłości, jeśli będę na bardziej zaawansowany i będę zawody wygrywał, to wtedy taki feedback faktycznie będzie wartościowy, ale tutaj po prostu wiem, co muszę poprawić. Muszę być większy, bardziej docięty, szczególnie nogi i ramiona muszą pójść wyraźnie do przodu, ponieważ względem tułowia one odstają i lepiej się prezentować bardziej symetrycznie, dłużej utrzymywać w pozach i tak dalej. Także to są wszystkie aspekty, nad którymi teraz będę pracował i praktycznie od pierwszego dnia po starcie w Markach i po starcie Francji już od razu nad tym pracuję. Także takie krótkie podsumowanie sezonu, jak to wyglądało, ponieważ na Instagramie jakieś takie aktualizacje, właśnie opisy wlatywały częściej, a tak ostatnio przeglądałem kanał na YouTube i się zorientowałem, że w zasadzie nie pojawiło się żadne takie podsumowanie samego startu we Francji, czy podsumowanie sezonu, także taka po prostu krótka aktualizacja i myślę ciekawszy temat dla Ciebie, ponieważ też się pojawiało sporo wiadomości, komentarzy, znaczy sporo, parę osób się pytało o to, <laughs> ale to już jest wystarczająco. Jak to wygląda na okresie masowym, ponieważ wszystkie te filmy teraz, które się pojawiały, dotyczyły oczywiście redukcji, przygotowań do zawodów. Na okres masowy to jest coś, co teraz myślę większość z nas będzie realizować właśnie zimą, czy pewnie już teraz realizuje od jesieni i wiele aspektów właśnie odpowiedniego przygotowania i zaplanowania okresu masowego pozwoli nam go dużo lepiej wykorzystać, ponieważ łatwo jest wpaść w taką pułapkę po prostu, a tutaj się zrobi jako taki trening, tutaj zje cokolwiek i nagle całą taką rutynę, organizację, którą wypracowaliśmy w trakcie prepa, gdzieś ona zanika, traci i potem przychodzi czas na kolejne przygotowania i okazuje się, że te 2 lata, które mogliśmy wykorzystać na progres życia i przygotowanie kompletnie innej wersji sylwetki, zmarnowaliśmy. Także tym bardziej kluczowe jest właśnie, żeby ten okres masowy odpowiednio przygotować pod kątem treningu, aktywności, żywienia, regeneracji, całej rutyny i wszystkiego, co z tym związane. Dlatego w kolejnych filmach na kanale, w takiej właściwie rozbudowanej serii właśnie oscylującej wokół okresu masowego, poruszymy wszystkie te tematyki, od właśnie planowania długiego etapu budowy, przez planowanie, wykonanie treningu, podejście do żywienia i wszystkie inne praktyczne aspekty, więc nie będzie to tylko samej teorii, tylko też to, co na co dzień sam wykonuję, będę Ci opisywał, żebyś mógł zrozumieć, wyciągnąć wnioski, sam przetestować. Nie ma jednego dobrego rozwiązania i też nigdy nie będę Ci mówił, że to, co ja robię, to jest jedyna słuszna droga, tylko po prostu traktuj to jako taką bardziej sugestię, pomysł, jako coś, co możesz wdrożyć samodzielnie. Także na razie i oglądaj kolejne odcinki.